Dobra. Szlafroczek szlafroczkiem, ale czapajew musi być na mojej łysej pale. A dzisiaj porozmawiamy sobie o naszym rodaku, o naszym dumnym polskim sarmacie w Bonn w Niemczech, który maczetą wymachiwał do policjantów i skończył nie za dobrze. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Miał być ostatni film moich rodziców wczoraj, ale jednak dzisiaj a jeszcze u nich spałem, bo mam tutaj parę rzeczy, muszę je pozawozić do mieszkania, więc nagram sobie jeszcze dzisiaj filmik, ponieważ wpadłem na niego na grupie policyjnej, gdzie nasz dumny rodak mierzy się z <laughs> niemiecką policją. Sorry za taki niewyjściowy ubiór, ale dopiero co wstałem, zrobiłem sobie kawę, będę się zaraz zbierał na służbę, potem wyjeżdżam na majówkę, ale postanowiłem jeszcze szybko wam coś bonusowego na sobotę nagrać, więc w ogóle kontekst złapałem gdzieś tam z moim biednym niemieckim w komentarzach. Po prostu okazało się, że facet był najprawdopodobniej naćpany, był na jakichś prochach i wymachiwał maczetą do policjantów. Stąd też policjant tam w pewnym momencie wykorzystał broń palną, oddając strzał ostrzegawczy. Wiem, że wczoraj w moim wczorajszym filmiku była gadka odnośnie strzału ostrzegawczego, jaki jest to bezsensowny zabieg i dalej tak uważam, tutaj nic to nie zmienia w tym filmie. No co, no, to tylko potwierdza moją tezę z wczoraj, że ten strzał ostrzegawczy nic nie zmienił. Jedyne co ten policjant zrobił, to naraził swojego kumpla gdzieś tam, czy innych policjantów naokoło na to, żeby ich przez przypadek postrzelił. No nie może też przewidzieć reakcji na przykład policjanta, co by zrobił, jakby policjant w tej chwili ruszył do tego ziomka, ale tak to się zresztą potem skończyło, ci policjanci go ostatecznie wytargali gdzieś do tyłu i na przykład postrzelił go w nogę. No byłaby lipa. Ale najpierw filmiki z tego zdarzenia z dwóch perspektyw.
Bei Allah. Ja, aber nicht getroffen, nicht getroffen, nicht getroffen. Nicht getroffen, nicht getroffen. Nicht getroffen. Ja, das war auf dem Boden. Komm her, du Bastard!
Warte.
لازم نعيط عشان يمسكوه. <laughs> Ja!
Wczoraj w ogóle ktoś mi powiedział, że te drzwi z tyłu wyglądają, jakby ktoś miał wejść w bieliźnie. Wiem, o który filmik chodzi, gagatku. No i dobra, i co widzimy? Widzimy agresywnego, pobudzonego typa, widzimy kilku, czy tam może nawet kilkunastu policjantów naokoło. Pierwsza rzecz, która mnie tak nasuwa mi się na myśl, to to, że policjanci próbują złapać dystans gazem pieprzowym z takiej dużej gaśnicy. No wydaje mi się, że tutaj było to z braku tego głównie podyktowane tym, że policjanci nie mieli tasera przy sobie. Taser dalej nie jest jakimś standardem na wyposażeniu europejskich policjantów, co jak widać trochę smuci, patrząc na ten filmik. O strzale ostrzegawczym już się wypowiedziałem na początku filmu. No co mnie tutaj trochę bawi, no, chłop, który miał przed chwilą w ręku maczetę, teraz nie ma już nic, oczywiście bez koszulki, bo on jest honorowy, on się nie będzie w sprzęcie. I jeszcze sapie gdzieś tam do policjantów, coś tam pajacu i tak dalej, i tak dalej. No na co on liczył? No, że co, że ci policjanci stamtąd pójdą, że on ich wystraszy, jak tak <laughs> powie do typa, który ma przy sobie broń palną, pałkę, gaz pieprzowy i tak dalej. Jest jeszcze ich tamtych policjantów kilku lub kilkunastu. Co mnie też trochę bawi, a trochę smuci, policjantka z tyłu sobie urządza spacer naokoło, nie wiem co ona. Czemu nie pomaga kolegom po prostu? Czemu nie jest tam? No rozumiem, że gdzieś może, nie wiem, patrzeć, czy jacyś koledzy od tego typa sobie nie idą mu pomóc, no ale bez przesady.
Dość.
Wygląda to co najmniej źle. No brawa dla policjantów, że ostatecznie udało im się sytuację ogarnąć, co też fajnie wygląda w moich oczach i myślę, że cieszy. Wszyscy policjanci mają kamizelki kuloodporne, o czym z Tactical Leo gadaliśmy i dyskutujemy często. W ogóle wbijcie na jego stronę na Facebooku, bo jest naprawdę fajna i merytoryczna, to jest mój bardzo dobry kolega. Znamy się jeszcze sprzed czasów tego, jak miał stronę, no od kilku lat się znamy, bardzo dobry gliniarz. Chciałbym zobaczyć coś takiego u polskich policjantów, żeby wszyscy faktycznie nosili kamizelki kuloodporne, bo jak widzimy, mamy do czynienia z agresywnymi ludźmi po narkotykach, z ludźmi z jakimiś maczetami i tak dalej. Co mnie trochę dziwi, to to, że facet już jest jakby bez niebezpiecznego narzędzia w ręce, bez niczego. Nie wiemy też, jak wygląda sytuacja wcześniej, bo w Polsce też są przypadki, które pozwalają na to, że nawet jeżeli osoba nie ma niebezpiecznego przedmiotu w ręce, możemy użyć wobec niej broni palnej, ale no policjant jednak decyduje się na ten strzał, no nie faktycznie w kierunku osoby, więc nie używa tej broni palnej, ale ją wykorzystuje. Ciekawe. Szukałem gdzieś na stronie Policing Law, ale nie mogłem znaleźć żadnej informacji na temat tego, jak wykorzystuje się strzał ostrzegawczy w Niemczech. Tak jak mówię, no spoko, że policjantom udało się to ostatecznie ogarnąć. Tutaj czego współczuję tym chłopakom z Niemiec, to jest to, że zdecydowali się, no musieli to jakoś zakończyć i zdecydowali się na to, że już tego spryskanego na maksa gazem pieprzowym chłopa po prostu złapali i widziałem, że tam jakiś policjant wchodzi do obchwytu szyi.
Och, nie chcę sobie przypominać, jak jestem w takiej sytuacji i ten gaz pieprzowy rozcierasz sobie z ciała chłopa na swoje ciało, a potem na przykład zapominasz o tym i idziesz się wysikać i dotykasz. No, nic, nic przyjemnego. Dobra, mordy, kończę. To by było na tyle. Zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite, jeżeli macie taką ochotę. Zapraszam na mojego Insta, Discorda, grupę na fejsie. Trzymajcie się, hej.